Live'a. I będę układał trójkę i próbował. W sumie nie próbował pobić rekord, bo muszę wam się pochwalić, że mam nowy. 11 sekund, także no. Wydaje mi się, że spoko. Dobra, teraz musimy tylko zrobić czat, żeby był. Chwileczkę. Czekajcie, bo. Hop. O, tak, dobra. Jest już wszystkie wiadomości, dobra. No i będziemy układać trójkę i próbować, znaczy nie wiem, co próbować, w sumie chyba dobrą średnią jakąś, bo nie ma szans na rekord raczej, bo już przed chwilą był i to duży, 11 sekund. Dobra, jak nie wierzycie, to udowodnię. Gdzie to jest? Kurde. 11, muszę wyszukać. Jest. To tak dla niedowiarków. No to co? Możemy lecieć z tematem, chyba. Tak mi się wydaje. Dobra. No to lecimy. Mieszamy. Mieszamy i mamy. Także teraz układamy. Dobra, chwilę. Mogę być... A, sorry, alarm. Mogę być nierozgrzany i strasznie źle będę układał, bo po prostu, bo się nie rozgrzewałem przed live'em, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. 17. To nie tak źle. W sensie, no, jak na mnie to jest super czas, nie? 17 to jest jak na mnie mega dobry czas. Dobra, mamy. I układamy. Chwila. Hop, mamy tak. No, będzie chyba gorszy czas teraz, bo mi gorzej cross poszedł, ale to. Jezu, zmarnowałem free slota, najgorzej. To uczucie, kiedy zmarnujesz free slota. Hop, hop. Dobra, hop. 22. Nie ma źle, ale mogło być lepiej. Gdybym tak nie spieprzył tego crossa, byłoby lepiej, ale dobra. Lecimy dalej.
Hop, hop, hop. Dobra, lecimy dalej. Teraz tu. Teraz taki nowy F2L, którego się nauczyłem. Lecimy z OLL-em. I teraz jeszcze z PLL. Yeah! Przekręciłem o jedną ściankę i jest plus 2, ale przekręciłem już, jak miałem ułożoną kostkę, to po prostu przekręciłem jeszcze raz. Najgorzej, jak mogło się stać, tak się stało. Dobra, dalej. Dobra, mamy i teraz układamy na żółtym. Hop, krok gotowy. Teraz tutaj para jedna, para druga, para trzecia i czwarta. I ten sam OLL. I lecimy z PLL. 19. Powiem szczerze, te czasy poniżej 20 sekund to już jest, można powiedzieć, trochę norma, ale jeszcze nie do końca. No dobra, już myślałem, że mam misę, ale nie mam. Hop, teraz tak, free slot. Dziękuję, Panie Boże, że mi dałeś free slota. Kostkowy Boże. 18. Jest git, ale spieprzyłem jeden algorytm i mogło być lepiej. Także no, ale jest git. Cieszmy się z tego, co mamy. Cross gotowy. Jedna para. Druga para. Trzecia para. Czwarta para. Teraz zmarnowałem OLL, którego miałem. O nie, ja jednej pary nie zrobiłem. No i już ułożenie może się... Ajajajajajaj. 24. Najgorsze dzisiaj. Ale uwierzcie mi, że będą jeszcze gorsze. Jak jestem taki nierozgrzany. Dobra, 8 osób. Możecie coś pisać, będzie ciekawiej. Dobra, już crossa spieprzyłem na pierwszym etapie, także średnio trochę. Dobra, mamy dalej. Teraz tak. Tak. Tak i... Mój najmniej ulubiony OLL, znaczy PLL, ale 17 sekund. To dzisiaj najlepszy czas w sumie. 17 sekund to dzisiaj najlepszy czas, ale git.
Czy ja mam misa? Nie mam misa. Mam misa. Boże, jak mogłem źle pomieszać jeszcze na live'ie? No nie wierzę. Nie wierzę w mojego pecha życiowego. A ostatnio w ogóle powiem wam, miałem taki dzień, że miałem same po prostu świetne scramble, nie? To był taki dzień, że po prostu wszystko mi szło i jakby miałem tak dobre te scramble, że w ogóle szok. I wtedy pobiłem ten rekord. No i tak. A w ogóle muszę wam coś powiedzieć. Jeśli załóżmy nie znacie się jeszcze na kostkach, nie? I nie umiecie ich setupować, a macie RS3 V5, to wam powiem tak. Jest taki filmik od takiego gościa. Jak wpiszecie how to setup RS3 V5, to wam na bank wyskoczy. I gość tam dodaje jakiś ten smar z Speedcube'a. Ale nie, on nie jest potrzebny. Lubest też zajebiście działa. Ja właśnie sobie tak teraz zrobiłem to RS3 V5. I ta kostka jest nowym mainem moim, bo po prostu dajmy na to, no zaje fajnie mi się na niej układa, także jeśli nie znacie się jeszcze tak mocno na kostkach, to korzystajcie z porad innych, najbardziej właśnie odnośnie kostek. Nie kupujcie gunów, tylko po prostu kupcie sobie taką R3 V5 i będzie git. I właśnie kupcie jeszcze Lubesta i wszystkie potrzebne rzeczy do takiego setupu macie już w pudełku. Także no. To tak odnośnie sprzętu. Dobra, teraz było 25, czyli mówiłem, że jeszcze będą gorsze czasy. Nie mam misa, na szczęście. Już się bałem. Gdzie jest ta krawędź? Dobra, mam. Ja pitole. Ale mi teraz źle poszło. Masakra. Szok i niedowierzanie i 15 sekund ja kończę aktuela. Dopiero. Muszę nadrobić na LL-u i na PLL-u. No 24. Tragedia. Mam misa, nie mam misa. Jest git. O, już mam jedno ramię nawet zrobione. Bardzo dziękuję. Hop, hop. Praktycznie free para, bo miałem trzy ruchowca. Także praktycznie free para.
19. Nie ma źle, mogło być lepiej, ale nie ma źle. Ktoś dał lajka, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję komuś za lajka. Bardzo dziękuję, mili ludzie. Dobra, lecimy, bo już się rozpraszam. Gówno cross tak zwany. Najgorszy możliwy scramble po prostu. Początkowy. Jeszcze zobaczymy, jak będzie. Jezu, chciałem się popisać, włożyć slota tyłem na live, ale mi nie wyszło. 20. 20. No nie ma źle, ale mogło być zdecydowanie lepiej. Dobra, jest tak. Zepsułem wszystko już na samym początku. Bo zwaliłem crossa. Jezus, alarm się włączył. Musicie chwilę posłuchać muzyki, bo po prostu, bo tak. A nie, już 20 sekund i wyłączyłem alarm. Także cieszmy się. Cieszmy się i radujmy. Dobra, mamy to i teraz układamy. Mamy tak, tak, tak. Teraz. Iś. Iś. Źle, źle, źle. Free slot. Także ekstra, bardzo się cieszę. Cieszmy się i radujmy. 19 sekund. No mówiłem, że to już czasami tak po prostu tak wychodzi, a czasami jeszcze nie. Mamy tak, teraz tak. Cross już spieprzyłem go. Totalnie. No ja mam jakieś problemy z tym crossem. To spore, muszę się ich wyzbyć. Jakie słownictwo. Wyzbyć. Nigdy jeszcze takiego słowa nie użyłem. Ech! 26 sekund. Nie wierzę. Nie wierzę. Najgorszy czas dzisiaj, widzowie. Najgorszy czas. Gorzej się po prostu nie dało niż te 26 sekund. Ale jeszcze pewnie nawet... Sądzę, że dzisiaj dobijemy nawet do 30.
Brak miejsca, brak. Dobra. Uuu. Fajny scramble. Także lecimy. Raz udało mi się nie zwalić pracy na samym wstępie. Więc może być dobrze. Oj. Hop, OLL. Jednak. Jednak tutaj triki z Ameryki. 17 sekund, widzowie. Zajebiście. Moim zdaniem zajebiście. Jest git. Czas na ułożenie. Troll dobry. Teraz F2L badziewny. Jak zwykle. Ja najwięcej na tym F2L tracę ewidentnie. 13 sekund ja F2L kończę. Boże, jeszcze teraz zmarnowałem OLL-a. I na koniec jeszcze 21. Szok nie... Miałem rolling popa. Szok niedowierzania. Tragedia. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Hop, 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 hop. I teraz... Kurde! Co ja robię? Jezus, jeszcze mi kostka z rąk. Nie! Proszę. Dobra. Nie! Najładniejszy algorytm, ale najbardziej spieprzony. 4 osoby są. Siema, witam. Sorry, nie zauważyłem wcześniej, ale cześć. Pierwszy, teraz drugi. Hop, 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 hop. I na koniec jeszcze najgorszy po prostu PRL na świecie. 21 sekund. Nie ma źle. Dobra.
No, tak, tak. Crossa nie zwaliłem, więc zapowiada się dobre ułożenie. Ale Tuela zwaliłem totalnie, więc się zapowiada okropne ułożenie. Chociaż? No, 19 to jest dobre chyba. Jak tak z tego co wiem. Dobra. Uuu, a nie, jednak gówno. Jednak gówno. Moi drodzy, jednak gówno. Ale może nie będzie tak źle, bo pierwsza para mi zajebiście poszła. Więc może coś uda się z tego wyciągnąć. Ej, 16 sekund. Ej, równe! <laughs> Co jest? Ej, równe 16 sekund. Równe. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, dawno takiego czegoś nie miałem, że równo 16 sekund. No, czyli mamy dzisiaj najlepsze ułożenie dzisiaj. No to 16 sekund. No to zajebiście akurat. Siema, Leo, Lenon, witam, cześć, witam, dzień dobry. Ogólnie najlepsze ułożenie dzisiaj 16 sekund. No to w sumie git, bo jeszcze pamiętam, jak 16 to było moje najlepsze i to wcale nie było tak dawno temu. No teraz 11, ale jeszcze niedawno 14 i to w ogóle na zawodach. Dobra. Znaczy na zawodach, obok zawodów. Dobra. O, mamy tak i tak. Cross tak średnio poszedł, powiem szczerze. Ale reszta chyba pójdzie. Free para. I na koniec jeszcze totalnie zwalona para. Zobaczymy, czy umiem. Ej, zapamiętałem o Leo drugi ten, ale fajnie. Jestem z siebie bardzo dumny. Jestem dumny z moich umiejętności, których nie mam. Jestem dumny z umiejętności, których nie posiadam. Nie! Dobra, cross może się wydupić, bo już go wydupiłem. Jezus Maria. Jakie zacinki. Panie Boże, free para. Oj, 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 dobra. No i hu. Muszę odpuścić, bo DNF, ale... Ogólnie zrobiłem ruch S jakby i on mi wszystko zepsuł, nie? Także to była tragedia. Ten ruch S mi jakby wszystko zepsuł. Także no, niestety nie fajnie. Ej, co jest? Co jest? Kostka mi się prawie rozpadła. Ja pierdzielę.
Dobra, mamy tak, tak. Free para. Teraz hop i taki i permutacja T. Pierwszy raz dzisiaj mój ulubiony perm. Który nie patrzyłem się na kostki, go zepsułem, nie? Super. Super mi idzie. Dobra. Dobra, mamy tak i układamy. Cross nawet jakoś poszedł. No i znowu ten głupi ruch. Boże święty, jak ja tego nie lubię. I teraz tak. I tak. Hop. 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 I R, A. Nie. Nie, dobra. Zepsułem. Zepsułem, moi drodzy. Ja zepsułem. Zepsułem, zepsułem, zepsułem. Usuniemy ten czas, ale 31 sekund. No mówiłem, że będzie gorzej. Mówiłem, jakby... Ja w ogóle, ja jestem przewidywaczem przyszłości. Znów na alarm. Dobra. Lecimy. Hop, hop. Teraz tak, tak, teraz tak. I tak. Jezu, nienawidzę ruchów S. Nienawidzę. Znaczy nienawidzę, ale kocham, nie? Rozumiecie? Taka ironia. 24 sekundy. Mega tragedia. Mega tragedia. Mega, mega, mega tragedia. Czy mam Discorda? Mam. Ale... Nie wiem, mam zapisane na komputerze. A praktycznie nie korzystam. Więc... No, więc nie pamiętam. Jakiego mam. Hop, hop, hop. Hop, teraz. Tak, tak. I tak, i tak. I tak. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? Czekaj.
W sensie, czekaj, bo ja nie widzę. P-Life? O co ci chodziło? W sensie, że po live'ie? Ale w jakim sensie? Nie rozumiem cię. Dobra, słuchajcie, chyba tak kończymy, bo tak. Nie no. Czyli dobra, czyli zostajemy przy tym, że najlepszy czas dzisiaj to było 16 sekund. Dziękuję wam, trzymajcie się, cześć.